Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielkę i powiem Wam tak, pogoda jest fajna. Świeci słoneczko od czasu do czasu, jakieś tam chmurki się pojawiają, ale jest strasznie zimny, lodowaty wiatr. Wzięłam sobie tutaj szalik, nawet w razie czego. No i trzeba było ruszyć tyłki i wymyśleliśmy, że pojedziemy na wystawę taką dyniową. Jak co roku tutaj są różne właśnie takie wystawy w różnych miejscach. W ty, w tej na tej wystawie byliśmy w sumie już w tamtym roku, ale były jakieś inne figury dyniowe, więc dzisiaj jedziemy zobaczyć, co tam mają nowego. Tak się zastanawialiśmy, gdzie pojechać, gdzie pojechać. No i ostatnio już tyle było dyni na tym moim kanale, ale wiecie, wiesin, dyni nigdy nie za wiele.
Jetzt rechts abfahren und danach rechts abbiegen auf die B zweihundertsechsundsechzig in Richtung Kall.
Jak widać, ludzi jest sporo, cały parking. Także, ale cały czas dojeżdżają ludzie jeszcze. O tej godzinie mamy prawie pierwszą, w pół do pierwszej, już powiem wam, jestem głodna. Więc chyba pierwsze co zrobię, sobie coś przekąszę.
Bei diesem Traktor auch.
Mm.
Bitte nehmen Sie die erste Ausfahrt in die Straße Krewelshof.
Run away for the night. Gotta feel so alive. Can't be free without caution. Only thing on my mind is you. We're in bloom.
Wzięliśmy sobie, słuchajcie, jedzonko. Wzięliśmy zupę oczywiście z dyni, bo bez zupki dyniowej e, <laughs> nie można by było stąd tutaj wyjść i nie spróbować. Tutaj mamy bułeczki, mamy ciasto ze śliwkami i Louis czeka tam jeszcze na kiełbaskę i na steka w kolejce. Także na grillu tam jest takie stanowisko grillowe i tam jest kolejeczka. Ale się wymarzyliśmy, słuchajcie, ale pojedliśmy i teraz przyszliśmy tutaj do tego sklepu, który jest tutaj obok, z produktami tutaj regionalnymi i z przepięknymi dekoracjami, także jest co pooglądać i na pewno nie wyjdziemy z pustym koszykiem. I nawet ketchup dyniowy. Zobaczcie, sól ze spiruliną. Jak to fajnie wygląda. Prosecco dyniowe. Zobaczcie, piwo ze szparagów. Spargelbier. Jeszcze nigdy nie piłam. A tutaj mamy jeszcze z czego piwko? Z truskawek. No nie byłabym sobą, jakbym nie wzięła i na spróbowanie. Także nie wiem, któro to czy to. Zobaczcie na te kwiaty sztuczne. <laughs> Wyglądają, jakby były ze szkła. A tutaj likierek dyniowy.
And I will stay here in comfortable silence. I won't talk about myself in violence. Ever since you, ever since you, ever since you.
My już wróciliśmy. Ja powiem Wam, że jestem taka zmęczona, że tak mnie wywiało tam. Taki był wiatr, że w samochodzie jak siadłam, jak mnie zmuliło, więc się zdrzemnęłam. Louis się martwił, żeby nas dowieźć na miejsce, a ja sobie spałam. I taka jestem jeszcze przymu- przymulona, ale pokażę Wam, co tam kupiliśmy. Zacznę od jabłek regionalnych. Takie jabłka. Wielkie, soczyste. I y, oprócz tego wzięliśmy jeszcze chipsy. Chipsy to są po prostu takie ziemniaki naturalne z solą i z pieprzem akurat tutaj wzięliśmy. I Louis wziął sobie jeszcze jakieś takie proteinowe płatki, taką mieszankę tutaj płatki owsiane z jakimiś różnymi jeszcze innymi ziarnami. Tutaj mamy sos z pomidorów i z bazylii. I ten sosik chyba zaraz właśnie ugotuję makaron i z tym sosikiem zrobię i do tego jakiś parmezan. Mam nadzieję, że jakieś, jakieś mięsko jeszcze tam znajdę w lodówce. E, tak, tutaj mamy likier z truskawek i z rabarbaru w takiej fajnej butelce. Taki likierek. Drugi likier jest oczywiście z dyni. Ten likier już kiedyś miałam. No też ma taką fajną buteleczkę. Tutaj wzięłam syrop z mlecza, dlatego że teraz jest, wiecie, taki okres przeziębieniowy, więc myślę, że taki syropek czy do herbatki, czy nawet z przygotowaną wodą jest jak najbardziej wskazany w okresie takim właśnie jesiennym, przeziębieniowym. I tutaj mamy to piwo ze szparagów, które bardzo chciałabym spróbować i zaraz sobie je otworzę.
Było tam jeszcze właśnie to z truskawek, ale to z truskawek to sobie pomyślałam, że będzie smakowało podobnie jak po prostu piwo z sokiem truskawkowym, więc wzięłam to z zielonych szparagów. Spróbuję sobie później. I tutaj mamy dwa soki, też po prostu sto procent soku. Dlaczego mówię sto procent soku? Dlatego, że ostatnio w Lidlu, czekajcie, z czego to był sok? Było wielkimi literami napisane sok, no z czegoś tam, nie pamiętam, chyba z granata, jakoś tak. I słuchajcie, patrzę, a tam tylko dwa procent tego owocu w środku, więc te soki to w ogóle nie są soki. No a tutaj mamy taki owocowy, multivitamina i Louis sobie wziął sok z winogron. I tutaj jest naprawdę sto procent tego soku z winogrona i też niedużo cukru, bo już same owoce w sobie są słodkie. Także to były nasze zakupki i ja sobie zaraz otworzę piwko i idę gotować makaron.
Ah, du hast das schon, dieses Stück Holz da, Schatz?
A?
Du hast, hast du schon dieses Stück Holz hier? Zu Hause?
Welcher Stück Holz?
Dieser unter die Kirchus?
Ja.
Oh.
No i taki mi wyszedł obiadek. Łososia znalazłam, jeszcze miałam w lodówce ten makaronik z portugalskiego sklepu i ten sosik y, pomidorowy, który dzisiaj kupiliśmy z bazylią. Także na pewno będzie dobre.
Dankeschön. Próba generalna piwka ze szparagów. Uwaga, uwaga. Degustacja. No dobre. Słuchajcie, dobre, ale czuć te szparagi, wiecie? No czuć szparagi. Myślałam, że nie będzie tych szparagów czuć, ale jednak czuć. Schatz, willst du probieren? Luisowi dam spróbować. On nie chce, on nie pijący. Ja tylko pijąca. Ale dobre. Powiem wam, że ta kombinacja, te chip, chipsiki naturalne z ziemniaczka z tym takim prawdziwym, grubym pieprzem, co czuć. Mm. I do tego to piwko. Takie inne ze szparagów. Muszę powiedzieć, że naprawdę smakuje i piwem, takim normalnym, i szparagami. I ta kombinacja taka inna. No słuchajcie, ale bardzo dobra. Mm. Dzień dobry. <laughs> Mamy poniedziałek, e, godzinę ósmą. Ja idę do szkoły. Chciałabym wam trochę tutaj też szkołę pokazać. Idę z koleżanką, ale koleżanka nie chce się <laughs> pokazywać. Także witam was w ten poniedziałkowy poranek i mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj trochę wam szkołę pokazać tutaj. Także do później.
Pokażę Wam teraz moje stanowisko, na którym siedzę w szkole, co ja tutaj mam ciekawego, a więc tak, co można mieć ciekawego w szkole? Mój ordner, segregatorek z wszystkim, co mi do szkoły potrzebne, mój um, iPad, też używamy właśnie bardzo często. Szukam piórnika teraz, <laughs> piórnik, a oczywiście woda i kawka już wypita.
Ich glaube.
Dzień dobry.
Ja, ich denke mal so eine Dreiviertelstunde.
Tak wygląda klasa. Akurat wszyscy są na przerwie, także skorzystałam.
Nie możesz pokazać.
Aha, aber du bist nicht alleine, du bist nicht alleine, Sylwia.
Mandarynkę sobie. Agata, odwróć się.
Nie.
Agata, ich habe es aber zu Hause nochmal probiert und bei manchen kam es im Anfang am Ende ohne Bilder und bei, bei meiner Nachbarin zum Beispiel kam es mit Bildern.
Tak wygląda klasa nasza. I zawsze pracujemy właśnie. Tutaj mamy taką tablicę.
Man muss da, ich weiß nicht wie öffnen, aber damit alles drauf ist.
No i jak to w szkole, słuchajcie. Nic specjalnego.
Ja, ja.
Idziemy po bułę, słuchajcie. Zgłodniałyśmy i idziemy sobie po bułeczkę. <laughs> Słuchajcie, idziemy na zajęcia i właśnie jesteśmy po małej sprzeczce. To jest, to jest moja koleżanka, <laughs> która też jest z Polką. Śmiać mi się chce, bo zawsze mamy zabawnie w szkole, słuchajcie.
I mamy podobne charaktery.
No, ale ta szkoła nie jest jakaś nie wiadomo co, także jak się spodziewaliście, że pokażę wam nie wiadomo jaką szkołę. Normalna szkoła, taka w sumie podobna do tych w Polsce. Sylwia, zgodzisz się ze mną?
Tak, jestem twojego zdania.
<laughs> Dzisiaj się umówiłyśmy obie w paski, nie?
Absolutnie.
Nie no, żartuję, nie umówiłyśmy się akurat tak.
Tak. Jeszcze jest trzecia, jeszcze jest trzecia koleżanka, ale nie chcę się pokazać.
I też ma paski dzisiaj, także no.
Też ma paski.
Także my tutaj we trzy w klasie z Polski jesteśmy. No i czasami się rozumiemy lepiej, czasami się rozumiemy gorzej.
To znaczy tylko my dwie.
Nie, Sylwia?
Das ist unsere nächste Freundin, Franziska.
Warte, warte.
Hallo!
Hier unsere Freundin Francesca.
Mischa kommt auch, aber ich glaube, der will, willst du online sein?
Dzień dobry!
Oh.
No, także jakieś polskie słowa też tutaj ktoś umie.
Pani!
Aber das kommt online, nie?
O, nie ma problemu.
No nie ma.
I ja już jestem w domu. Chciałabym tutaj jeszcze dograć tylko właśnie końcówkę tego vloga, a powiem Wam, że vlog już jest zmontowany i się uśmiałam, jak montowałam właśnie te urywki ze szkoły. Powiem Wam, że takie, wiecie, wspomnienia szkolne to są najlepsze wspomnienia W ogóle najlepszy czas w moim życiu, takie lata szkolne. No i teraz mi się też to wszystko przypomina. W ogóle chciałabym podziękować za nowe subskrypcje. Cieszę się, że doszły nowe osoby i tym osobom chciałabym tutaj też dodać informację, bo może nie każdy też wie, że ja tutaj robię jeszcze właśnie w Niemczech zawód przedszkolanki. W Polsce robiłam, jestem z zawodu w ogóle technikiem ekonomistą, technikiem hotelarzem. Studiowałam też kierunek administrację publiczną, także wiecie, wszystkie takie zawody ekonomiczne, biurowe, a moim marzeniem jest właśnie praca z dziećmi, dlatego postanowiłam jeszcze pójść do szkoły. Szkoła ta jest trzyletnia i jest właśnie w takim systemie, że dwa dni mam szkoły, a trzy dni pracy. Jest połączona właśnie też z pracą w przedszkolu i za to też dostaję minimalne, ale jakieś tam wynagrodzenie. No i cieszę się, że mogłam Wam pokazać w tym vlogu chociaż taki skraweczek mojego dnia szkolnego i cieszę się, że byliście w tym dniu razem ze mną. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejnego vloga.